To. I teraz skradanie się. Tu trzymam i tu klikam sobie. Kurde, to może przejść, wiecie? To może przejść. Będę musiał znaleźć bardzo odpowiedni świat. Przed 9 minutami została wydana zapowiedź live, tak? O kurde, ktoś napisał mi na czacie. Faktycznie. Faktycznie, 3 październik! Uuu. <laughs> Huge update! Woo! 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 Ludzie, pokażę wam. Woo! Woo! Minecraft Lives. To są z tego, z Minecraft World, czy coś tam Minecraft Earth chyba. To nas nie interesuje. Huge updates! Jakieś losowanko, tfu, jakieś głosowanko będzie na moba? Ja! Nowego moba będziemy wybierali! Woohoo! Jestem przekonany! Ludzie, faktycznie. Duży update. Duży update, czajcie to. I wybieramy nowego moba. Podejrzewam, że będziemy wybierali spośród mobów dostępnych w Minecraft Earth. Równo za miesiąc. Au! <laughs> 3 październik. Okej, jest dobrze, jest nieźle. Ale fajnie. Będzie dobrze, moi drodzy, musi być dobrze. Okej. Fajnie, a co z ekwipunkiem? Wszystkiego się dowiesz. Będę musiał nagrać o tym filmik, ale to chyba później. Kurde, dobra, czekajcie. Mogę